Życzę spokojnych świąt i dużo zdrowia w przyszłym roku. Życzę również, żebyśmy w 2021 roku w szczególności docenili siłę solidarności, żebyśmy docenili solidarność, która należy do nas tylko i wyłącznie. Nikt nie może nam jej odebrać. Jesteśmy odpowiedzialni za to, w jaki sposób z niej korzystamy, w jaki sposób jej okazujemy. I życzę nam również, żeby na przyszłe lata społeczeństwo cieszyło się taką odpowiedzialną postawą obywatelską, żeby społeczna aktywność, zaangażowanie obywatelskie zapisało się jako trwały element naszego życia społecznego. Wszystkiego dobrego.